Rok dwa tysiące dziewiętnasty to rok wyjątkowy dla firmy Pöttinger w Polsce. W tym roku firma obchodzi rocznicę dwudziestu lat istnienia na rynku polskim. Proszę wskazać przez ten czas, ile firma Pöttinger sprzedała maszyn w Polsce i z jakimi maszynami rozpoczynaliście podbój polskiego rynku przed dwudziestu laty.
Tak, to prawda. W tym roku w kwietniu dokładnie będą, minie dwadzieścia lat od momentu, kiedy weszliśmy na polski rynek. No cóż, zaczynaliśmy klasycznie dla nas, tak bym powiedział, zaczynaliśmy od maszyn zielonkowych. Położyliśmy główny nacisk na samym początku naszej działalności na przyczepy samozbierające. Weszliśmy na rynek z nową, jak na tamte czasy, akcją promocyjną, z tak zwaną pod hasłem walka systemów. Chcieliśmy pokazać rolnikom, że praca przyczepą samozbierającą jest naprawdę bardzo ekonomicznym rozwiązaniem. No i trzeba powiedzieć, że nam się to udało. Od tego czasu udało nam się na polskim rynku sprzedać blisko tysiąc przyczep samozbierających przez te dwadzieścia lat, a myślę, że wszystkich maszyn, nie tylko zielonkowych, ale również uprawowych od tego czasu sprzedaliśmy około dwudziestu tysięcy.
E, Proszę powiedzieć, bo firma Pöttinger to nie tylko maszyny zielonkowe. Od wielu lat jesteście coraz silniejsi w maszynach uprawowych. Proszę powiedzieć, jak rozwija się ten segment maszyn w Polsce?
On rozwija się bardzo dobrze. Oczywiście mamy jeszcze wiele do zrobienia, ale tak jak na początku rzeczywiście naszej działalności sprzedawaliśmy głównie maszyny zielonkowe, tak w tej chwili ten rozkład sprzedaży, ta struktura sprzedaży jest już zupełnie, zupełnie inna. Są w tej chwili, w ostatnich latach dochodzimy do poziomu sprzedaży maszyn uprawowych mniej więcej czterdzieści procent w całej sprzedaży. czterdzieści procent w całej sprzedaży naszej w Polsce to już są w tej chwili maszyny uprawowe, także odnajdujemy się tutaj na tym rynku coraz lepiej.
Mhm. A jeśli chodzi o ten zbliżający się, nadchodzący, trwający rok dwa tysiące dziewiętnasty, czy ta sprzedaż maszyn uprawowych będzie rosła, malała, czy być może będzie wzrost sprzedaży maszyn zielonkowych? Jakie są prognozy?
Z tego, co widzimy na dzień dzisiejszy, na pewno lepiej sprzedają się maszyny zielonkowe. To jest związane z dobrą, czy z bardzo dobrą koniunkturą na rynku mleczarskim. Prognozy europejskie czy światowe są takie, że najbliższe pół roku, w naj-, w ciągu najbliższego pół roku na pewno ceny na mleko utrzymają się na wysokim poziomie i to napędza rynek. Rynek maszyn zielonkowych jest takim rynkiem, ja to sobie nazywam takim impulsywnym. Rolnicy rzeczywiście z-, kupują maszyny, rolnicy mleczarze. Kupują maszyny wtedy, kiedy mają pieniądze, kiedy jest dobra cena mleka i to w tej chwili widać. Em, susza, która dotknęła Polskę, szczególnie Polskę zachodnią, Polskę północną, całą Europę na dobrą sprawę północną, e, na pewno odbija się w tym roku i ta sprzedaż maszyn uprawowych, e, jest w tym roku nieco niższa albo stagnuje, tak bym powiedział. Także na pewno, na pewno motorem w tym roku będą maszyny zielonkowe.
A jeśli chodzi o sprzedaż maszyn uprawowych w Polsce, proszę wskazać, do jakiej grupy rolników, do jakiej wielkości gospodarstw najczęściej trafiacie.
My jesteśmy dostawcą głównie sprzętu dla gospodarstw mniejszych i średnich, dla gospodarstw rodzinnych. Tutaj jeżeli chodzi o, o hektary, to trudno, trudno powiedzieć jednoznacznie, jakie to są gospodarstwa, no bo wiemy wszyscy, że te gospodarstwa w Polsce są raczej mniejsze niż większe. Taka jest struktura polskiego rynku. My obsługujemy głównie ten sektor, bym powiedział, gospodarstw średnich. Staramy się również coraz więcej sprzedawać do gospodarstw dużych. W tym roku chcemy promować jedną z największych maszyn uprawowych, jaką mamy, mianowicie bronę talerzową dziesięciometrową. Będziemy robili z tymi maszynami turę pokazową. Także celem jest również osiągnięcie tych, tych dużych gospodarstw i wejście tam coraz mocniej, ale rzeczywiście na dzień dzisiejszy w sektorze gospodarstw średnich tam jesteśmy silni, tam mamy dobre udziały.
E, Sprzedaż maszyn i, i silna pozycja na rynku nie jest możliwa bez e, dealerów. E, Proszę wskazać, ile macie firm e, dealerów, ile macie dealerów, e, ile jest punktów e, dealerskich i z iloma dealerami współpracujecie mm, od samego początku.
Na dzień dzisiejszy mamy w Polsce dwudziestu czterech dealerów. Tych punktów dealerskich myślę, że będzie około stu na całą Polskę. dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent stanu dealerskiego, który dzisiaj mamy, to są ludzie, z którymi zaczynaliśmy. Oczywiście nie z wszystkimi zaczynaliśmy dwadzieścia lat temu, tak, no bo ta sieć rosła, ale, ale generalnie ten trzon, tak jak powiedziałem, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent dealerów jest z nami od początku.
E, Najstarsze firmy dealerskie to jakie firmy?
Jeżeli dobrze pamiętam, to najstarsze firmy dealerskie to będzie firma Kunert ze Śmigla, to będzie Rajtech, Raiffeisen, to będzie Adler. To są te firmy, z którymi zaczynaliśmy blisko dwadzieścia lat temu.
Dziękuję za rozmowę i życzymy ponownych sukcesów w zbliżających się latach.
Dziękujemy i życzymy wszystkiego dobrego naszym klientom przede wszystkim.